Jaka jest sytuacja nieruchomościowa w Polsce i kredytowa? Co się dzieje? Mówmy sobie wprost, dzieje się tragicznie. A dlaczego tak się dzieje? A dlatego, że inflacja żywnościowa w Polsce właśnie podbiła do sześć przecinek osiem procent. Cóż to oznacza? Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykaz inflacji i tutaj mamy inflację żywnościową. Polska żywnościowa inflacja jest oszałamiająco wysoka, jedna z najwyższych właściwie na świecie. Proszę zobaczyć, Polska sześć przecinek siedem dwa procent inflacja żywnościowa. Przed chwilą to było sześć przecinek dwa procent, teraz sześć przecinek siedem procent, czyli prawie siedem procent. Jest to totalny gigant, jeżeli chodzi o wzrost cen żywności. Cóż to oznacza? No, że sytuacja jest dramatyczna w Polsce. No mówmy sobie wprost, no jeżeli jedzenie drożeje rok do roku siedem procent, bilety na przykład w Gdańsku podrożały trzydzieści procent na kolejki, bo moim zdaniem jest niegospodarność w Gdańsku, prawda, ja to ciągle powtarzam, i tak pewnie w całej Polsce jest taka niegospodarność, czyli wiecie, zakłada, zakłada się rzeczy, kupuje się rzeczy, które nie są potrzebne, a potem podwyższa się ludziom ceny. Tego są to rodzaju ludzie i sytuacja w-, zapewne pogorszy się jeszcze, gdy wygra y, warszawski fircyk, y, różowo-czerwono-zielony chłoptaś z Warszawy wygra na prezydenta, to y, zapewne ta sytuacja będzie się pogarszała. Już mamy y, T V N-owskiego chłoptasia, szanowni państwo, mamy też, y, szanowni państwo, y, unionistę, dymisjonistę, y, y, tutaj y, na stołku premiera Polski. No i oni właśnie doprowadzili nas po dwóch latach po przejęciu władzy, tacy chłoptasie, szanowni państwo, czerwono-zieloni, prawda, yy, doprowadzili nas do tego, że żywność drożeje w Polsce siedem procent w skali roku, a prawdziwe podwyżki cen niektórych produktów, czy też niektórych serwisów rok do roku, jak właśnie bilety w Gdańsku, czy też gaz, czy prąd, czy inne rzeczy, to nawet jest trzydzieści do czterdziestu procent czasem. Jest to oczywiście przerażające, a dodatkowo oczywiście na to się składa gigantyczne oprocentowanie, e, szanowni państwo, e, i to oprocentowanie właśnie jest tym gwoździem do trumny, co prawdopodobnie sprawi, że e, będzie jeszcze gorzej, bo nie można obniżyć oprocentowania z tak gigantyczną inflacją zapewne i ta inflacja jest naprawdę duża, ale to duża, sześć przecinek siedem procent. No, gorzej jest tylko na Białorusi sześć przecinek siedem, na Węgrzech sześć przecinek osiem, no już potem takie kraje jak Brazylia, Bośnia i Hercegowina, prawda, Kazachstan, Tego rodzaju, no w Japonii też jest dramatyczna sytuacja, siedem przecinek sześć żywnościowa i w Norwegii, no ale oni mają w Japonii skrajnie niższe oprocentowanie. My mamy przy tym bardzo wysokie oprocentowanie. W, w Norwegii jest rzeczywiście problem, ale oni mają trochę niższe oprocentowanie. Jednak to jest mały kraj, sześć siedem milionów ludzi i bogaty kraj nadal, skrajnie bogaty w porównaniu do Polski. A Polska to biedny kraj. E, naprawdę nie jest dobrze i co to oznacza, że to wysokie oprocentowanie będzie utrzymywane przez prawdopodobnie bardzo długo. E, w, e, nie ma co wróżyć Polsce dobrze. E, znaczy Polsce, naszemu krajowi, e, naszemu państwu, naszej gospodarce. Bo jeżeli zbliżają się wybory prezydenckie i obecny rząd nawet miesiąc czy dwa miesiące przed wyborami prezydenckimi nie jest w stanie umocnić waluty, nie jest w stanie obniżyć, a nawet utrzymać na wcześniejszym poziomie inflacji, a ta inflacja jeszcze rośnie, sześć przecinek siedem procent. Proszę sobie to wyobrazić, siedem procent rok do roku żywność drożeje netto. To jest hardcore. To jest hardcore, po prostu hardcore, a dodatkowo nakłada się coraz więcej ludzi w wieku emerytalnym. Komuniści od Tuska, prawda, wszystkie te ci komuniści, ci bolszewicy poprowadzali sobie wieki emerytalne piętnaście dwadzieścia lat, prawda, w wieku pięćdziesięciu lat będą sobie przechodzić, pięćdziesięciu pięciu i ludzie będą musieli na to płacić, dlatego ta waluta tak jest wysoko oprocentowana. W tym samym czasie, no cóż, szanowni państwo, w tym samym czasie, proszę bardzo, tutaj ta inflacja w dół, w następ-, następnych krajach coraz niższa, coraz niższa, coraz niższa, proszę bardzo, coraz niższa. Oprocentowania w tych krajach y, niziutkie, szanowni państwo, coraz niższe, prawda? W strefie euro dwa przecinek sześćdziesiąt pięć, w Szwajcarii zero i pół, w Japonii mimo wysokiej akurat inflacji to zero i pół oprocentowanie. No ale proszę zobaczyć, w Stanach Zjednoczonych już nawet żywnościowa inflacja to dwa przecinek sześć, prawda? W Austrii dwa przecinek sześć, na Słowacji dwa przecinek osiem, w Niemczech dwa przecinek osiem, prawda? W Belgii nawet już teraz jest niska dwa i pół, ale oni dodatkowo jeszcze mają niskie oprocentowanie. Pamiętajmy o tym, m-, e, łatwo zamrażalne kredyty, pamiętajmy o tym. E, szanowni Państwo, e, proszę bardzo, w Hiszpanii dwa przecinek dwa. Ja ostatnio pokazałem nawet, e, taką sytuację, e, bo w Polakom się wpaja, że w Hiszpanii dlatego są tanie nieruchomości, bo w nich, bo nie ma tam niby pracy. I pokazałem statystyki na liczbach. Szanowni Państwo, na jednego mie-, w Hiszpanii jest większy odsetek ludzi pracujących niż w Polsce. W Hiszpanii więcej ludzi pracuje niż w Polsce.
W Polsce jest praca i Polska zostaje zniszczona teraz społecznie. Jest praca, bo mamy jeden z najniższych wieków emerytalnych w całej Europie. I z krajów tych takich do, normalnie rozwiniętych. I, i dlatego ta praca, i dlatego ściągają tutaj miliony ludzi, bo Polacy szybko przechodzą na wiek emerytalny w wieku pięćdziesięciu, pięćdziesięciu lat, prawda? Mimo i właśnie dlatego oni tu przyjeżdżają, prawda? E, ci idą na emerytury bardzo szybko, a wiecie, za granicą trzeba pracować sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem czy trzydzieści pięć lat. I tutaj już jest y, społecznie, jak tak będzie kilka lat, dwa, trzy lata, my się z tego już nigdy nie podniesiemy. E, nie ma takiej w ogóle rzeczywistości w Polsce. I Q spa- skrajnie spada. Premier Polski potrafi się chwalić tym, że mu spadła inflacja, jak inflacja wzrosła do sześć przecinek siedem żywnościowa. E, wskaźniki spadły tylko tej głównej inflacji z pięć przecinek dwa na cztery przecinek dziewięć, czyli tyle, ile przejął prawie dwa lata temu. E, a w rzeczywistości ta inflacja jest znacznie większa, bo jak się policzy inny koszyk, ja mogę pokazać taki koszyk, że inflacja jest piętnaście procent. Jeżeli sobie weźmiemy kredyt, że komuś kredyt wzrósł, że jeżeli weźmiemy sobie, że komuś wzrósł gaz, prąd, yy, rachunki za na przykład to, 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 tamto, prawda, za naprawę samochodu, za to, za tamto, prawda, yy, to mu wyjdzie inflacja dwadzieścia procent rok do roku, nie? Albo piętnaście procent. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, i e, no cóż tu mówić, sytuacja jest y, bardzo, ale to bardzo zła, bardzo zła, bardzo zła. No ale zobaczmy, może na, może na świecie jest inaczej, może, może my przesadzamy. Może wcale w Polsce tak nie jest źle. Zobaczmy, prawda, zobaczmy. No, sprawdźmy najpierw, czy to jest prawda, że powinniśmy zaklejać kominy w Polsce, nie? No i proszę bardzo, tutaj co mamy? Na, na Giewoncie zobaczmy, jaka temperatura. No w sobotę na Giewoncie będzie śnieg, będzie bez słońca i minus czternaście będzie na Giewoncie. A potem będzie minus siedemnaście na Giewoncie, prawda? No, czyli jeden z głównych takich punktów zwiedzających w Polsce, yy, które zwiedzają ludzie, czyli Giewont, no będzie minus siedemnaście, prawda? No, ja przypominam, że mamy trzeciego kwietnia, no to to będzie trzeci, czwarty, piąty, szóstego kwietnia będzie minus siedemnaście, siódmego minus jedenaście, ósmego minus jedenaście, potem minus dziewięć, minus osiem na Giewoncie, w naszym jednym z głównych punktów turystycznych, prawda? A w jednym z głównych punktów turystycznych w Hiszpanii na przykład będzie plus dwadzieścia dwa, czyli u nas minus siedemnaście w jednym z głównych punktów turystycznych, a u nich plus dwadzieścia dwa. Ja oczywiście się śmieję, bo to jest góra Tatry, Giewont, prawda, tak? Eee, no ale no pokazuję skalę ogłupienia w Polsce, prawda? Mamy kwiecień, trzeciego kwietnia, A jeżeli ktoś chciałby wejść na Giewont, no to nie radzę bez ciepłego jedzonka i ciuchów i e, tych ludzi, którzy wam pomogą tam wejść, bo będzie tam minus siedemnaście przewodników, prawda? Min, minus siedemnaście, tak? Ale zobaczmy dalej. W Zakopanem w niedzielę na dole już z góry minus siedem, minus jedenaście, minus cztery, minus trzy, minus jeden. No. Kwiecień. Kwiecień. Ciekawe, czy Ursula von Gingen idzie tam zakleić kominy na Giewoncie i w Zakopanem. Razem z Duduniem, tam piece niech powyciąga Duduń. Niech piece powyciąga Duduń, prawda? Yy, I tyle, nie? Z jakimiś innymi łobuzami. Proszę bardzo. Nowy Sącz. Minus dwa, minus cztery, zero, minus jeden. Hmm. W Krakowie minus dwa, minus trzy. W dzień, we wtorek sześć, siedem. Śnieg w Krakowie. W poniedziałek następny. No i tyle, tak? I cóż tu mówić, szanowni państwo, gazu dalej trzeba używać w Polsce, skrajnie drogiego gazu, skrajnie droga elektryczność, skrajnie drogie jedzenie, skrajnie drogie wszystko, wszystko po kolei. Dlaczego? Bo Polska jest rozrywana czerwono-zielono-różowymi pazurami. Dlatego, szanowni państwo, i tyle. No. Jedni kominy, drudzy mamy płacić na dziwolągów, trzeci y, mamy płacić y, na piętnastoletnie emerytury, sami będziemy pracować do siedemdziesiątego roku życia, jeżeli w ogóle się do, do, doczołgamy. Banda, banda, szanowni państwo, okropnych ludzi rządzi Polską, dlatego ta Polska tak wygląda i mamy podstawy, żeby tak mówić, bo gdzie indziej jest inaczej. Pokazałem przed chwilą inflację po dwa procent, jeden procent, zero procent. Takie są inflacje w Europie i na świecie. Oprocentowania dwa, trzy, cztery, u nas siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie? To, to jest naprawdę, szanowni państwo, bardzo poważna sytuacja dzisiaj. A, a popatrzcie, na Gran Canarii dwadzieścia sześć stopni, dwadzieścia, tam, tam można i bez kominów żyć na Gran Canarii w Hiszpanii dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, prawda? Proszę bardzo, jak ładnie. Proszę bardzo, to jest smutne, szanowni państwo, bo nasz kraj pogrąża się w totalnej zapaści, szanowni państwo, w totalnej zapaści. Opowiadają, że się rozwijamy. Jak się rozwijamy? Ludzie, nie ma żadnego wzrostu P K B, tylko jest wzrost cen, a nie P K B. Co z tego, że masz wzrost cen, wzrost P K B przez wzrost cen, no.
Przecież ludzie na tym nie zyskują. Proszę bardzo. I idziemy na Gran Canaria zobaczyć, czy to, czy to wszystko prawda. No i proszę bardzo, na Gran Canaria, szanowni państwo. Eee, zobaczyłem drogie, takie wziąłem od razu od stu tysięcy euro, czyli ile? czterysta dwadzieścia dwa tysiące dzisiaj, bo złotówka znowu traci. Złotówka troszeczkę sobie niestety traci, proszę bardzo, cztery dwadzieścia dwa za złotego, zyskała, straciła. Wiadomo, to teraz są lekkie perturbacje. E, do dolara cztery osiemdziesiąt dwa, było cztery siedemdziesiąt siedem, tak? Euro niziutko oprocentowane, a rośnie do polskiego złotego. Euro dawno powinno być po trzy trzydzieści. Szanowni Państwo, to naprawdę już nie jest nic śmiesznego, bo wiecie, się, musimy zrozumieć, co to jest siedem procent inflacji. Gdyby było siedem procent inflacji, a mielibyśmy niskie oprocentowanie, okej, no bo to coś z tego wynika, prawda? Ale to jest to, co się dzieje, jest szok. Proszę bardzo. I zobaczmy może, widzicie, Gran Canaria jest generalnie drogim miejscem. A tam nie trzeba prądu tyle, nie trzeba tyle, nie trzeba ocieplać, bo tam jest ciągle ciepło cały rok, nie? To jest Hiszpania. Wyspy Kanaryjskie. I tam macie też sklepy, macie Lidl, Auchan macie, znaczy Alcampo, prawda, Carrefoury. I tam ceny są niższe jedzenia jak w Polsce, w tej samej cenie albo niższe. Niektóre może troszeczkę drożej. Ryby to wszystko tańsze tam. No i proszę zobaczyć, wziąłem drogie, od sześćdziesięciu ilu metrów kwadratowych wziąłem? E, od sześćdziesięciu metrów kwadratowych. No tutaj jakieś ruderki. E, specjalnie wziąłem od stu tysięcy, żeby pokazało nam jakieś lepsze. Jaki jest wybór w drogim miejscu, gdzie te nieruchomości w znacznym stopniu e, poznikały. E, sto procent financing, a dobra, jedziemy dalej. O! No takie gorsze widzimy po sto tysięcy. E, tutaj to przewertujemy, bo tutaj coś pokazują. Tutaj to już chyba siódme, patrzcie, z dziesięć, z dziesięć ogłoszeń tego pokazali, prawda? Dziwna sprawa. E, dziwna sprawa, co tutaj pokazują. E, pyk, pyk. Nie, tutaj nie będziemy tego patrzeć, bo to rudera. Specjalnie wziąłem drogo, ale pamiętajcie, że tam jest sytuacja, w której oprocentowania kredytu, wiecie, to dwa do trzy procent, tak? Zrozummy to, to co się dzisiaj dzieje w Polsce, szanowni państwo, to jest w głowie się nie mieści. Refurbished, o, tutaj mam jakieś mieszkanie, zobaczymy tutaj. No, takie o, osiemdziesiąt dwa metry kwadratowe, czterysta tysięcy złotych, no nie? A takie o, czterysta tysięcy złotych. Jedziemy dalej.
Nie ma jakichś już pięknych, ale ja chciałbym przypomnieć, że to jest dalej tylko cztery tysiące za metr kwadratowy, co, to co my patrzymy. O, zobaczcie, już się coś pojawiło. Detached House in El Tablado. Popatrzcie. sto pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych, tak? Czyli ile w Polsce by kosztowało? Półtora miliona złotych, a tu mamy za czterysta tysięcy, powiedzmy, tak? Gdyby tą dychę zrzucili, patrzcie, taki, a to w górach. A, ciekawe, no zaraz w jakiejś jaskini. Zobaczymy, co to jest. A ja chyba wiem, co to jest. Ja chyba wiem. A to taka jaskinia, popatrzcie. No w jaskini takiej. W górach. Mega. Ciekawe, jak tam się wchodzi, jak tam się wjeżdża. sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. sto pięćdziesiąt sześć tysięcy, sto pięćdziesiąt sześć metrów, czyli ile? trzy tysiące za metr kwadratowy, ale no nie każdy chce mieszkać w takiej górze, prawda? Chociaż je, yy, fajnie. Patrzcie, sto dziewięćdziesiąt jeden tutaj mamy. Patrzcie, sto dziewięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych za sto dziesięć tysięcy euro, nie? Patrzcie. Pyk. Taka, no. sto dziewięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych. Ja, patrzcie. Ładny domeczek w środku. Tylko pamiętajcie, tam jest lato całą, ca-, cały rok, nie? Cały rok. O. Dosyć fajna taka cha-, patrzcie, czekajcie. Ale fajnie. Natura sama, nie? Patrzcie, jakie drzewka. I ile? dwa tysiące za metr kwadratowy. Ładny, fa-, fajny wiejski dom. Słuchajcie, fajny wiejski dom. Fajny wiejski dom, szanowni państwo. Fajny wiejski dom. Yy, połowa z niego to rudera. Chyba, tak? Połowa z niego, ale chyba dużo jest. A ciekawe, ile jest tego, yy, ile ma, ile ma się dostępu do, yy, do tego, do ile ma się dostępu, ile ma się dostępu do tego, do, aha, dwieście czterdzieści plot area, dwieście czterdzieści osiem metrów kwadratowych, nie? Patrzcie, jedziemy dalej, dobra. Chcemy coś małego, mamy coś małego. Mamy coś małego, sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, pięć tysięcy za metr, pięć, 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 pięćset. Tylko pamiętajcie, że tam, szanowni państwo, naprawdę nie trzeba tego gazu, tego wszystkiego. U nas, widzicie, nawet w kwietniu, jak mieszkasz w Zakopanem czy gdzieś, to, to tam zimno, prawda, w tych górskich rejonach, prawda, to jest zimno. Generalnie jest zimno dalej, w dzień trochę ciepło, potem jak spadnie temperatura, to jest szok, prawda? Your future home with sea views in San Jose. O, zobaczymy tutaj sto sześćdziesiąt metrów, co tutaj mają. No, pojawiły się takie rzeczy, których nie było. A, taka ruderka chyba. O, to, to bez, bez okien, bez niczego, nie? No, nie no. Ach, za dużo roboty, ale sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych, jakby ktoś chciał. Tylko nawet te okna trzeba założyć. O.
A tu co? Opportunity property without bla bla bla. Mieli mi kliknąć bez tego. O, widzicie, czyli są jakieś tam... O, mamy tutaj coś. Są jakieś tam okazje. Też w jakiejś wsi. O, mościk, patrzcie. Taki most podwieszany, nie? O. Jak się zapadnie, to koniec. Nie, jedziemy. O. Pyk, pyk. Czyli widzicie, czterysta tysięcy można coś kupić. A zobaczmy coś droższego. I wiecie, ale to jest... Yy, zobaczcie. O to chodzi, że jeżeli zaciągasz coś, powiedzmy, kupujesz za sto dwadzieścia pięć, powiedzmy sto dwadzieścia pięć tysięcy euro, ale tam są kredyty oprocentowane na trzy procent, tak? Pyk, pyk, pyk. Patrzcie tutaj. O, zero, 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 zero. Popatrzcie. E, to będzie wynosiło przed procencik sto dwadzieścia pięć tysięcy, tak. O. Proszę. To jest, wiecie, pięćset dwadzieścia siedem euro. To patrzcie, gdyby y, minimalna w Hiszpanii to tysiąc dwieście euro. pięćset dwadzieścia siedem euro wynosi rata kredytu na sto dwadzieścia pięć tysięcy. A my tutaj dopiero, o, tu są po sto dwadzieścia pięć tysięcy, nie? Popatrzcie. I po sto dwadzieścia pięć tysięcy już ma się takie, co to w ko-, kościół można kupić? Czy co, koło kościoła? Yy, koło kościoła, a, no fajnie. Ciekawe. Pokażcie. Dobra, nie, rudera. Yy, popatrzcie, sto dwadzieścia pięć, to, to załóżmy sobie, że mamy piętnaście tysięcy euro do wpłaty, czyli chcemy za sto dwadzieścia pięć tysięcy zaciągnąć, bo chcemy mieć pięćset euro raty, czyli, yy, jeżeli ktoś zarabia minimalną, yy, to, yy, yy, jeżeli ktoś zarabia minimalną, yy, to tylko by zostanie mu, zostanie mu aż siedemset euro z tej minimalnej. No i zobaczmy sobie tutaj wtedy, co będzie sto dwadzieścia pięć, to coś za sto czterdzieści zobaczmy. Przejdźmy sobie dalej i zobaczmy, co za sto czterdzieści. Ile kosztuje nieruchomość, yy, za którą rata to pięćset euro tylko. pięćset, pięćset, szanowni państwo. To sto trzydzieści pięć, jeszcze, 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 o, sto czterdzieści, piętnaście, sto czterdzieści mieliśmy sprawdzić, sorry. sto czterdzieści mieliśmy sprawdzić, o, sto czterdzieści, dobra, sto czterdzieści, dobra, sto czterdzieści. No i patrzcie, już za sto czterdzieści i zobaczcie, rata kredytu na taką mieszka-, na takie mieszkanie to jest pięćset euro. pięćset euro, czyli wiecie, pracujecie na to dwanaście dni na płacy minimalnej, patrzcie. sto metrów kwa-, o, z takim widokiem. Wow, fajny widok. sto metrów kwadratowych.
sto metrów kwadratowych to coś takiego. Następna, patrzcie. osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Ta trochę jakaś taka, nie wiem, czy to piwnica, czy co to. Tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. E, zobaczmy jakąś inną. O, na przykład to. Widzicie, ale patrzcie, dziewięćdziesiąt siedem metrów, rozumiecie? I płacicie ratę pięćset, pięćset euro. pięćset euro. dwanaście dni pracy. dwanaście dni pracy. W tym samym czasie na coś takiego, to jest dziewięćdziesiąt siedem metrów kwadratowych. W Polsce będzie, mówią, że, to, że masz płacić dziewięćset tysięcy złotych. Milion, prawda? Milion to no po dziesięć tysięcy, tak? No i wpłaciłeś, wyobraźmy sobie, że wpłaciłeś też piętnaście tysięcy euro, czyli siedemdziesiąt pięć, czyli musisz zaciągnąć, wiecie, musicie zaciągnąć na przykład ile? dziewięćset dwadzieścia, y, piętnaście tysięcy euro to jest ile? sześćdziesiąt tysięcy złotych, czyli musicie zaciągnąć dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych, dziewięćset czterdzieści tysięcy, pyk, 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 oprocentowania osiem procent, szanowni państwo, i popatrzmy. Jedziemy i popatrzcie. W Polsce rata ci wyniesie siedem tysięcy złotych, czyli ile? Dwie płace minimalne, a w Hiszpanii dwanaście dni na płacy minimalnej, czyli w Polsce trzeba przepracować sześćdziesiąt jeden dni, a w Hiszpanii wystarczy przepracować dwanaście dni, ale w Polsce jeszcze musisz zapłacić drogie ogrzewanie, drogi gaz, te ciuchy, to wszystko. Szanowni Państwo, naprawdę i to jest przykre, bo widzicie, bo Polacy w Polsce są przekonani, nie wiem czemu, ale Polacy w Polsce są przekonani, że w Polsce dzieje się dobrze. To mnie zastanawia, dlaczego, prawda? Dlaczego są przekonani, że dzieje się jakkolwiek dobrze? Ja się pytam, pod jakim kątem? Może dzieje się dobrze pod takim kątem, że jeszcze na Giewoncie jest minus siedemnaście i można zjechać na nartach. Zapraszam do wysłania tego filmu, szanowni Państwo, do wysłania tego filmu swoim znajomym, swojej mamie, swojej tacie, swojemu bratu, swojej siostrze, wszystkim tym, którzy są nadal jeszcze chcieliby coś zrozumieć, co się dzieje lub są ogłupieni tym, co się dzieje, szanowni Państwo. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.